Gotowy, witam serdecznie, Przemo Znawca roztańczonym krokiem. Jak ja się odjebałem? Jak szczur na otwarcie kanału, dokładnie. Dzisiaj mamy piękną BMW 750. Jestem przygotowany niesamowicie. Właściciel mówi: Przemo, nie pierdol, nie pierdol, tylko się baw tu, kurwa. Dobrze. Najlepsza maszyna 750 BMA jest tylko, kurwa, numer jeden. Powiem wam tak, 4.4, dwie turbiny, 500, kurwa, koni. I przepraszam za te wszystkie pomyłki, że na początku programu ma 500 koni, a potem się okazuje, że ma 550. Teraz już ma 550. Dziękuję, kurwa. I takie pytanie, bo wszyscy mówią tak. Pieniądze szczęścia nie dają. Kurwa, kto tak gada? Biedoki i debile. Sprawa druga. Po co komu takie auto, kurwa, do roboty? No bo tak, kurwa, no bo jak ktoś chce, to sobie takie kupuje i to nie jest sranie, kurwa. Czy on jedzie 2 km, czy on jedzie 3 km. Mamy tu prezydencką, kurwa, wypasioną BMW, tylko że ja jeżdżę lepiej niż te, kurwa, szuszfole, bo oni cały czas do rowu, czy coś tam na krzyżówce, jakiś dzwon, tak? My tu mamy kozaka. Przepiękny X-Drive, 4 koła napęd, wielkie felgi 21 cali albo 22, to na pewno na koniec programu już będą miały 22.
Auta jak zwykle, o kurwa rakieta, jakbym to mógł powiedzieć, powiem wam tak. Wielkie rury, a nie jakieś małe rozmiarki azjatyckie 5 cm. To są wielkie kominy, kurwa, wypierdalające i paliwo, i pieniądze, bo to poli jak chuj, nie? Nie będziemy gadali o spalaniu. Spalanie jest takie, koszty utrzymania są takie, bujanka jest kurwa też taka, wszystko jest na pełnym kurwa pizdę. Bagażnik otworzymy? Zobaczymy, czy Łe kurwa. Sam pojechał, sam pojechał, sam zjeżdża, chuj z tym bagażnikiem, te ja pierdolę, te jebać to. Ale tu jest przepiękny, ta listewka, te kultowe 750i. Wszyscy wiedzą, co to jest 750i. Ja wiem. Kurwa się zagrzałem. Zapraszam wszystkich Państwa do środka. Proszę zobaczyć. Kurwa, co za kurwa szuszwol, mówiłem. Wejście, kurwa, auto posprzątam. Ja posprzątam. Ja posprzątam. No zrobił bałaganu ostatni raz, ale ja się zajmę tym. Ja tu wszystko posprzątam. Wyposażenie auta jest takie. BMA 7, to jest BMA 7. Dobra, dobra. Zaraz się zajmiemy wszystkim. Wyposażenie jest takie. Wspomaganie kierownicy, elektryczne szyby, skórzane siedzenia, klimatyzacja dwustrefowa i tu się siedzi kurwa jak w fotelu kurwa pięciogwiazdkowym. Mogę porównać to auto, wiecie do czego? Do Airbusa A380 linii Emirates Airlines. Tu też zrobimy porządek trochę kurwa. Ostatni raz takie zaniedbane auto, kurwa. Więc co jeszcze mogę tu powiedzieć? Przejdźmy do tyłu jako przemoznawca do tyłu, bo jak to siódema, tu trzeba też się przejechać z tyłu. Kurwa nie. Ej. Kurwa. Dobra. Jestem w środku. Popielniczka do jarania szlugów, teraz już nikt nie pali, bo nie w modzie. Pierdolić e-papierosy. Podłokietnik jest. Kurwa, ale są siedzenia tej. Ja. A jak pachną. Mamy tu nawet w prezencie, proszę. Właściciel nawet se zażyczył czarną sufitówkę. Felgi 22-calowe, już teraz się okazało, przed chwilą były 21, teraz są 22. Klocki tutaj niebieskie, tarcze od M. Kurwa, idzie jak ktoś pojebany. Porządki, porządki, porządki. Linia na 10. Dla penerów, dla mafiozów, dla szefów firmy, dla kurwa łachmaniarzy polityków. Polecam kurwa, przemoznawca kurwa. Przejdźmy do środka, a znaczy nie do środka, pod maskę kurwa wejdźmy. Podejrzewam, że tu chuja da się wsadzić kurwa pod tą maskę. Azjatyckie fifki na pewno by weszły. O kurwa, samo skoczyła. Twin Power Turbo, co to oznacza? Dwie turbiny, 575 koni. Już kurwa, zobaczcie tej. 15 minut wystarczyło, żeby auto już miało 575 koni. Kurwa, idzie w chuj. Kurwa, nie zamknął tak. Ja pierdolę. Kurwa. Co za kurwa łeb. Dobra, dobra.
Dokładnie. Tu kurwa, nie będziemy poczekać, bo nie może być filmu, bo przecież nam ujebią. Mamy tu to i to i teraz i to, nie, trzeba uważać, bo zaraz mi spadnie kurwa na ziemię i jebnie kurwa ekranik jak w telefonie. Halo, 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 dobra. Jedziemy w pizdu tym wypasem, jest przepiękny. Czy ja o wszystkim aby powiedziałem na pewno? Kurwa, będę jechał. Jednak odpalę. Witam, witam, jesteśmy w środku i czy państwo czekali na kolejne bzdurki? To żeście się doczekali. Nie będę kurwa jeździł autem z tyłu za kurwa bańkę, tak? Chcę to prowadzić, chcę tym jeździć. Tryby sportowe, monitory wielkie. Tu też, nie wiem, czy będzie widać na kamerce, ale tu to wszystko, jak to wygląda, jak to się prezentuje. Ten machoń, ten... A chuj wie, co to jest, kurwa, nie wiem. Granit, kurwa, chuj wie, dobra jest. Więc tak, znowu nie będziemy mieć o samochodach, ale ten mój program, ten nasz program, to nie chodzi o to, żeby gadać, kurwa, o tam jakiś, nie wiem, tam, kurwa, bagażnik, schowki, wyposażenie. No BMW 7, BMW 7 ma wyposażone wszystko, właściciel i tak połowy rzeczy, kurwa, nie wie i tak połowy rzeczy nie wykorzysta. Jedzie się rewelacyjnie, tu mi pokazało w lusterku, że nie mogę wyprzedzać, pięknie, już pojechał w chuj. Piękny kokpit, wyrazisty, współgra z kierowcą. My się rozumiemy, kurwa, Przemo, daj mu, dobra. O kurwa, to już mu dałem. Dobra, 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 dobra! Kurwa, lalunia moja perełka, kurwa. Jestem tak znowu podniecony. Ej, to pada, kurwa? Nie, to ja od środka poplułem szybę. Po raz kolejny. No tak to jest z tymi egzemplarzami. Niesamowicie się jedzie. Chuj wie, czy ona ma zawieszenie pneumatyczne, czy nie. A kurwa na pewno ma. Jest kurwa rewelacyjny. 700 koni już ma teraz. Nie, nie przesadzajmy, 600. Kokpicik ładny. Wszystko kurde pachnące, zadbane. Chuj z tym, jedzie się dobrze, nie będę się tu podniecał, wam pierdolę, jak i tak tego nie rozumiecie. Jedziemy do Niemiec na autostradę, mamy pozwolenie, mamy czas, zapieprzamy, zobaczymy, jak maszyna idzie. Takie rzeczy tylko na niemieckich autostradach lub na jakichś lotniskach, na jakichś bzdurach. Na razie sobie jedziemy naszą autostradą, zaraz wyjedziemy na taką kurwa niemiecką, prawdziwą, rasową, gdzie będzie można mu w pizdę dać! Dobrze, kurwa, 750i! Kurwa, od razu mi się kojarzy, kurwa, program Dynastia. Nie program, tylko film Dynastia. Kurwa, jakie tam mieli, kurwa, siano. I oni tak samo się czuli jak ja. Dokładnie. Aha, kierownica sama zjeżdża, pasy same dociskają. Dobra, chuj z tym pierdolę, wszystko wiemy. Klimatyzacja, wszystko jest. Kurwa, wspomaganie jest, dobre jest. Tak jak mówiłem, guzików więcej niż kurwa u mnie w laptopie na kierownicy. I chuj wie, po co one są. My jedziemy normalnie, kurwa, autostradą, paczkę 30, nie? A się okazuje, że my jedziemy wolno, a ci przed nami zapierdalają. Takie mam wrażenia. O, tu jest, kurwa, moc. Moc!
Ale zmienia te biegi rewelacyjnie. Powiem coś o tym, kurwa, jednak wyposażeniu, żeby nie było, bo to jest siódema i już takie drugie auto się nie zdarzy w programie, więc tak. Klimatyzowane siedzenia, klimatyzowane, kurwa, sofki, a chuj z tym, klimatyzowana jebana kierownica. W prawo, ta? Nie, drugi, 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 <laughs> się znowu zajebałem i to. Uhuhu, pięknie tu wszystko, ten machoń. La, la, li, la, la. Co miałem powiedzieć o tym aucie? No jestem tak, kurwa, podniecony, że w zasadzie powiem wam tak. Kto ma bejmy, nie kupuje, hej. Kto nie ma siana, niech zazdrości w chuj. No takie życie, kurwa, no życie nigdy nie było sprawiedliwe i nigdy, kurwa, nie będzie. A czasy są coraz, kurwa, gorsze i trudniejsze. Ale się jedzie, ona się trzyma w tych zakrętach, kurwa, jak gokart, kurwa. To jest siódema, 750, kurwa. Ja pierdolę, ale jest gitara. Ależ idzie. Jesteśmy Deutschland, ja! Niemieckie auto, niemiecki technik. Jedziemy. Ale się jedzie. To jest moc, to jest moc, kurwa. Okazuje się, że niemieckie autostrady to są kręte są, okazało się. Są kręte. Ależ jest precyzja kierowania niesamowita. Jezus Maria, my sobie lecimy 260 na godzinę, a tu się wydaje, jakbyśmy szli, kurwa, nie wiem, ze 120. Ogranicznik. Ogranicznik nas zblokował, moi mili. La, la, la. La, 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 la. Jest niesamowicie, jest niesamowicie, jest perfekcja. Tak to dojedziemy zaraz, kurwa, do Francji w 5 minut. Wentylacja, kurwa, siedzeń dobra, fuj, ale zaraz mi chyba nerkę rozpierdoli. Coś mi już napierdala w tej nerce, zawiało mnie chyba. Nie chciałbym tego. <laughs> Żartuję. I wracamy już na Polskę. Ale ten dźwięk. Mówili moi koledzy, kurwa, z Łazarza. Zabawa! Dokładnie. Zabawa całe życie. La, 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 la. Ale żona jedzie, ale żona jedzie kulturalnie, tu się jedzie. Kurwa, no nic nie czuć tej. No 260 za, kurwa, 120. Tak, kurwa, 120 jechał. Kurwa, ale jest pocisk. Kurwa mać. Ja pierdolę. Kurwa, ale jestem nie załamany? Czym, kurwa, załamany? To, kurwa, nie stać mnie. Dramat. Będzie lik. Chcę takiego na gwiazdkę. Za 17 lat. <laughs> Relation. O kurwa. Ja pierdolę.
Roztańczonym tańcem znowu wyskakuję z tych wielkich drzwi. Mam nadzieję, że się podobało. Subskrybujcie, oglądajcie. Chyba nie muszę mówić po raz setny. Każdy by takiego chciał mieć. A ja już kurwa na pewno bym takiego chciał mieć. Jedziemy! Ale zajebałem ręką. Aj, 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 aj.